Spotkaniu dwóch komisji połączonych, Komisji Oświatowo-Społecznej oraz Komisji Budżetu i Rozwoju Gminy Zamość. Witam serdecznie pana wójta Ryszarda Gumińskiego. Witam przewodniczącego Rady Piotra Koczłapa. Witam przewodniczącą Komisji Oświatowo-Społecznej Annę Bartoń, która uczestniczy w dzisiejszych obradach zdalnie. Witam przewodniczącego Komisji Rewizyjnej Henryka Łukaszczuka. Witam wszystkich członków Komisji Budżetu i Rozwoju Gminy, Gminy oraz członków Komisji Oświatowo-Społecznej. Witam mieszkańca Ryszarda Puchacza. Nieobecni na dzisiejszym posiedzeniu łączonych komisji Tadeusz Tarajko z Komisji, z Komisji Oświatowo-Społecznej. Mam dwie takie uwagi, zanim przeczytam porządek dzisiejszego posiedzenia, że mówimy do, do mikrofonów, jeśli ktoś będzie chciał za, zabierać głos. I jeszcze jedna sprawa, proszę o założenie maseczek, którzy nie, za, nie uczynili tego. Przeczytam teraz porządek dzisiejszego posiedzenia. Punkt pierwszy. Otwarcie posiedzenia i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Ocena realizacji zadań Funduszu Sołeckiego na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego drugiego i wnioski dotyczące Funduszu Sołeckiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Punkt czwarty. Informacja o pracy wójta. Punkt piąty. Sprawy bieżące. Punkt szósty. Zakończenie obrad. Czy ktoś z członków komisji, komisji ma jakieś uwagi odnośnie porządku posiedzenia? Czy ktoś by chciał coś dodać? Nie widać. Proszę. No, proszę, słucham.
Panie Przewodniczący, ja nie wiem, czy to jest y, dobry moment. Chciałbym, chciałbym złożyć wniosek o y, zawieszenie transmisji online z naszej komisji, bo być może przekaz ten y, niekoniecznie służyć owocnym naszym obradom. Pan, y, pan Ryszard y, na swoich forach mówi o niepublikowaniu, nie o oznaczaniu różnego rodzaju miejsc, więc ja dzisiaj wnioskuję o wyłączenie transmisji online w tej chwili.
Dobrze. Kto jest za przyjęciem wniosku radnego Jacka?
Dziękuję bardzo. Tak, panie Ryszardzie. No co pan pana nie...
Nie dotyczy.
A dlaczego?
Proszę pana, ustawa o dostępie do informacji publicznej stanowi, że nie muszę wykazywać interesu. I tyle. I tylko tyle jak dla pana.
No to teraz pytam członków komisji, jak...
Znaczy, jeśli, jeśli można jedno zdanie, moim zdaniem czym innym jest nagrywanie, a czym innym transmisja.
Właśnie, o to chodzi.
To są zupełnie dwie inne sprawy i do, do kwestii transmisji to odnoszą się moim zdaniem zupełnie inne i szersze przepisy, nie tylko dostępu do informacji publicznej i ustawy o samorządzie gminnym. Są to i medialne, i inne ustawy z tym związane. Natomiast dla mnie, zaznaczam, że nie jestem prawnikiem, ale to są zupełnie dwie inne sprawy.
Zgadza się.
Nagrywanie i transmisja, to co pan Ryszard realizuje.
No proszę. Proszę bardzo.
Nie wiem, jakieś inne prawo obowiązuje w gminie Zamość, zwłaszcza pana wójta. W sieci często oglądam bezpośrednie transmisje z obrad komisji. Wszelkiego rodzaju komisji, począwszy od komisji rewizyjnej, po komisję skarg, wniosków i petycji oraz inne komisje. Są nagrywane, ale w większości też są prowadzone relacje na żywo, czyli <clears throat> bezpośrednio z obrad komisji.
O głos prosił radny, jeszcze raz Jacek Adamczuk.
Chodzi mi, Szanowni Państwo, chodzi o konkretnie sytuację tu i teraz i w czasie, w jakim się znajdujemy. Nie chodzi mi o zasady, Panie Ryszardzie, o przepisy prawa, tylko chodzi o konkretną sytuację, w jakiej znajdujemy się dziś, dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Więc to jest taka moja raz, że wniosek formalny, a drugi raz serdeczna prośba i tyle. Dziękuję.
Proszę bardzo, radny.
Ja chciałbym jeszcze podkreślić jedną rzecz. To, co mówił pan Adamczuk, pan radny Jacek Adamczuk. Chciałem jeszcze dobitnie podkreślić, że ustawa mówi też wyraźnie, panie Ryszardzie, że dany samorząd może, a nie musi transmitować obrady Rady, Komisji Rady Gminy danej. Może, a nie musi, a natomiast musi je anonimizować. A my nie mamy od pana żadnych wieści, że pan anonimizuje dane. Dzisiejszy czas jest bardzo trudny, jest jedyny po drugiej wojnie światowej takim czasem, gdzie różne dane mogą być wykorzystywane w różny sposób. Ja bym nie chciał, żeby pan przyczyniał się do tego i żebyśmy my nie reagowali na takie rzeczy wcześniej. Kolejną sprawą jest to, co powiedział pan wójt. Może pan nagrywać.
Tutaj dzisiaj możemy mówić o różnych sprawach, również o sprawach dotyczących tej sytuacji, w której znaleźliśmy się jako Polska. I też nie chciałbym, żeby to było wykorzystywane przeciwko naszym mieszkańcom. I powiem jeszcze więcej. Ta, ten dostęp do informacji publicznej fundacji, nie będę wymieniał jakiej, z Lublina, która wnosi o przekazanie list mieszkańców ze wszystkich zebrań. W obecnej sytuacji tu bym apelował do pana wójta, że absolutnie nie przekazywać żadnej takiej informacji, gdyż dzisiaj mogą być wykorzystane różnie. W ogóle dziwię się, bardzo się dziwię, że ktoś w ogóle wnioskuje o takie rzeczy. I też tutaj za chwilę usłyszę pewnie, że prawo na to pozwala. Chciałbym wrócić jeszcze do tego, co powiedział pan Jacek Adamczyk. Sytuację mamy zgoła inną niż jeszcze niedawno. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie. Faktycznie mamy sytuację niepokojącą i to się dzieje za naszą granicą. Niektóre sprawy nie powinny nabrać takiego rozpędu, co my tu mówimy, bo to jednak dywersanci nie śpią. Oni mogą każde informacje wziąć i po prostu przekazać dalej. I w takiej sytuacji, panie Ryszardzie, ja do pana tam nic nie mam, ale to chodzi o nasze bezpieczeństwo. To, że Ukraina się broni, to nie znaczy, że my jesteśmy bezpieczni. Różne, różne takie ludzie, po prostu korespondenci wojenni, jak to za granicą są, to są niejednokrotnie kilka razy kontrolowani. I tu tak samo, ja nie wiem, czy pan to bierze na siebie, czy pan te dane będzie dawał dalej, my tego nie wiemy. I tutaj zalecam ostrożność. Ja do pana nic nie mam, jeszcze raz mówię, ale sytuacja jest bardzo niebezpieczna. To już jest, trwa piętnasty dzień wojny. Nie wiem, co dywersanci czy, czy zwiad rosyjski może robić. Musimy być bezpieczni. Także bym zalecał, żeby pan przerwał nagrywanie. Dziękuję.
Czy pan się dostosuje do naszych propozycji?
Nie dostosuje się.
Nie dostosuje się. Koledzy, koleżanki, chciałbym poddać wniosek o zawieszeniu dzisiejszych obrad komisji. Kto jest za? Dziękuję bardzo. Uważam dzisiejsze spotkanie komisji za zamknięte.